Dobry wieczór Państwu, KQLYGRZYB z tej strony. Dzisiaj taka sprawa, że nowe mapy zostały dodane do Counter-Strike'a dwa, więc znajdujemy się już na jednej z nich. Wy pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał. Lecimy po tysiąc subów do końca tego roku. Mam nadzieję, że mi w tym pomożecie, że się uda. No i moi drodzy, zaczynamy. Jesteśmy na mapie Poseidon i w ogóle nie wiem czy wszystkiego, ale kosy na pewno są nowe, kurcze dźwięki. Nie wiem, czy się z tego powodu cieszę. A dobra, no zobaczmy sobie, jak ta mapa w ogóle wygląda z góry. No grecki raczej, raczej jaki to jest krajobraz. Turecko-grecki, ale tutaj te napisy tam, tam coś ciekawego jest, ale szczerze to nie chce mi się aż tam lecieć. A może jest tam jakaś ciekawostka, tam jest jakaś wieża Babel. Także dobra, zobaczmy w ogóle to, co najważniejsze, gdzie my tu możemy chodzić. Zacznijmy jeszcze od początku. Moi drodzy, bombsite, znaczy <laughs> spawn terrorystów. Tu sobie idziecie i tu już jest bombsite, więc ogólnie fajnie. I teraz tak, tero możecie, a, znaczy <laughs> C T możecie... A, już myślałem, że za mapę może możecie wyjść, ale nie, nie możecie. Łatwo tutaj jest strasznie popełnić gafę. No i możecie sobie wypaść niestety, nie? O, tu już widzę, jakie smoki będą walone. Dobra, więc tam możecie się spodziewać antyterrorystów. I tu, i za drzewem. O stary, jeszcze tu. Ej, to fajne. Pozycja jest naprawdę tutaj od groma. Dobra, podłoga. Woda na szczęście to nie lawa, więc możecie sobie tu chodzić po niej. I cyk, i cyk, no tu za W P człowieku. Tu ile tu jest pozycji w ogóle, nie? Chociaż dobra, ale jest dobrze, bo trzeba dwie patrzeć, więc to wydaje mi się, że będzie moja pozycja fajna. Będę tu chyba uczęszczał dużo. Czy coś ciekawego mamy? No nie bardzo. Że tu mamy bombsite, spawn antyterrorystów, że bardzo. Też pewnie jakieś smoki. Kubi. Idziemy jakimiś podziemiami, albo nie. No i wychodzicie w sobie na bombsite, więc tu bliziutko. Też można się chować tu. Teraz tu jeszcze widziałem, to chyba... Nie, nie wiem w sumie co to jest, czy to można wejść jakoś? Nie wiem, może to boosta można jakiegoś zrobić, ale chyba nie, bo nie ma tam wejścia raczej ogólnie jako takiego, ale gdyby był boost, ale dziwne te dźwięki. Nie wiem, szczerze to nie wiem, czy tam można wejść, czy nie, ale no nie, no można, można, można. Tu ze strony Tero, też sobie tu idziecie, o, tu fajnie, można kampić, też raczej rzadko będzie się to robić, ale w porządku. Tu w ogóle też jakieś te kampery, kampery. Tu bilardowe kij, kije premium. No i tu wychodzicie na sajcie, to resp i tutaj właśnie to, co tam pewnie zboostować się można. No więc to też ciekawe na pewno przejście. Mm, fajnie, że tu można się boosto-, boościć i tu też można wrogów fajnie wypatrywać i dodatkowo tu jeszcze pilnować. Także przechodzimy na kolejną mapę. No i tak, moi drodzy, znajdujemy się na mapie Sanctum, Spirity Sanctum. To już taki klimat ancientowy, aztekowy. Zobaczmy, jak leci taki smoke na przykład. O, tu można, patrzcie, już wam pokazuję pierwsze smoki, no way. Tu na sajcik. Tu, stawiacie się tu, celujecie tu. No i patrzcie, jak to leci, petarda, stary.
Nie, ale troszkę wyżej i patrzcie, on tu wam blokuje to, ale dobra, nieważne, gdzie jesteśmy? <laughs> Jesteśmy na mapie Sanctum, idziemy tu na lewo, tu taki zaułek, to jest skrzydłowy w ogóle, to jest strasznie wielka mapa jak na skrzydłowy. Tu nie wiem, czy się można podsadzać, prawdopodobnie nie. Dobra, to sobie idziecie, tu jakiś taki koridor, bang, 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 tu tam Aztekowa też dosyć ta mapa, nie? Kojarzy mi się. Dobra, i tu mamy spawn terrorystów, proszę bardzo. Dzicz potężna, nie? Tam w ogóle w oddali jakie fajne rzeczy, tu jakieś świątynie takie stare, wulkan, tu jakaś ciężka maszyna, więc też spoko. Jakiś kontener, jakaś budowa, proszę bardzo, ładowarka. O, i tu, spoko miejscowa. Nie, nieprzydatna. Raczej nikt tu z C T nie będzie raszował. No i tu mamy takie coś jakby. <laughs> Możecie przejść tam i tu wtedy wychodzicie na mm, bombsite. I tu trzeba uważać. Tutaj, tu. Bardzo możliwe, że można zrobić jakąś podsadzkę, więc bardzo fajnie. No i tu jest oto taki piękny bombsite, nie? Są ciężkie maszyny do cięcia, kurczę, kostki, tu jakaś wkrętara, wibrator do betonu, chyba młot, człowieku jaki wielki, więc narzędzia tu majstry mają. Kanister, tu jakieś plany, świątynię wybudować. O, tu można surfa zrobić, zaskoczyć wroga, proszę bardzo. Lecimy dalej. I moi drodzy, znajdujemy się na kolejnej mapie, tym razem tryb turniejowy, mapa Warden. No tu już trochę chodzenia jest, taki klimat dosyć tutaj ciężki mi się wydaje, dosyć taki <laughs> depresyjny troszkę. Tu już jesteśmy na bombsite, jak jesteśmy w Tero, w C T w sensie, takie rzeczy się dzieją. W więzieniu ogólnie się znajdujemy, w Alcatraz nawet bym powiedział. No nie, przecież San Francisco most, człowieku. Moi drodzy, to jest Alcatraz. Aha, okej, no to fajnie, warto wiedzieć. Jesteśmy zamknięci w Alcatraz, nie wiadomo za co. Tu mamy bombsite A, strasznie blisko te bombsite'y są spawnu C T. Zobaczmy, jak wygląda bombsite. <laughs> Co mam z tym bombsite'em? Spawn terrorystów, proszę bardzo. No, wjazd, taki w sumie dziękujemy za odwiedziny, proszę bardzo. Jakieś spustoszałe to jest Alcatraz, nie? Takie i w środku te budynki takie są nieciekawe, w nieciekawym stanie. O, tu fajnie. No jakby się dało jeszcze do góry chodzić, to by było mocne, tutaj by było minienie. O, to pomarańczowe ładne. Tu ktoś uciekł, tu, o, tu fajne, tu fajna miejscowa, taki long za wupką, na pewno się tu będzie chodzić. Fajnie, fajnie. Ciekawy jestem, jak będzie się na tych mapach grało. A wszystko, moi drodzy, przed nami. Śledźcie kanał, śledźcie główny kanał, a na pewno na jakichś live'ach, na odcinkach sobie pogramy na tych mapach. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Wiecie, już tak w życiu, bo inaczej się gra, a inaczej się prze-, po-, przechadza po tych mapach, nie? I pff. Dobra, także lecimy dalej. No i jesteśmy na mapie Alpine, czyli przy, przez nazwę można by było wnioskować, że jesteśmy w Alpach gdzieś prawdopodobnie. Nawet widać to po śniegu. Jesteśmy tu teraz na bombsite Tero. Tu mamy jakiś resort prawdopodobnie, resort hotel. Tu mamy Employee of the Month, pracownik miesiąca. Proszę bardzo, jakie ambitni ludzie. I to jest na zakładniku w ogóle. Termy, można sobie basenem wyjechać, ale no niestety nie można dzisiaj akurat. Te, te wyciągi mnie w ogóle przypominają trochę, to jest Danger Zona, nie? Też kiedyś była taka mapa zimowa.
O, fajnie, tu można sobie wskoczyć. Fajnie, jakby na nartach się dało jeździć, chłopie. No, więc w takim resorcie jesteśmy w sumie w Alpach i mapa na zakładników, co najważniejsze. Auf Wiedersehen, bitte schön. <laughs> Tu korytarze fajne, tu będzie fajnie się wychylać. O, ej, ale ładnie, ale kameralna miejscowa. Chłopie, nie? Jak z filmu pff, James Bond. Pff, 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 zero zero siedem. Tu i tu i tu trzeba sprawdzać każdy kąt. Nie wiadomo, kto gdzie się chowa. Czy tu za ladą? To mega, mega. Ale tu będzie. Pff, pff, naprawdę, ty, miejscówy potężne. Ale korytarz ładny. Tu też bardzo ładnie. Do grania w bilarda i nawet można grać w bilarda. O, można, patrzcie to. Ej, fajnie, można, wiecie, będzie remis, to możecie to rozstrzygnąć w inny sposób, nie? No, no way. Mamy to. I ostatnia. Wybornie się prezentuje. Au revoir. Grzybki. Buenos dias, seniora, ora senior, Gibraltar, Stronghold Map. I ona mnie w sumie tak na pierwszy rzut oka, ona najbardziej do mnie tutaj przemówiła. Jak ją widziałem w poniedziałek, już widziałem te mapy, że może zostaną dodane. Ale nie wiem, czy były tam wszystkie te, które zostały dodane. Na pewno był tam jeszcze Cobblestone. Sześć map było, więc możliwe, że były te, co zostały dodane. A kobla niestety nie ma. W tej twierdzy na przykład mamy tutaj y, północne, nie wiem jak inaczej Northern przetłumaczyć, z drugiej wojny światowej tunele, więc tu na pewno będzie fajny klimacik. Tu mamy fajną taką sprawę, okno. O, troszkę jak na Mirażu, nie? Takie okno jest, tu krzesło, tu short. No. Tu nawet się idzie na B, więc fajne to na razie te tunele. Dobra, i tu, tu, tu tunelami <laughs> sobie idziecie. I tam jest bombsite. Spawn terrorystów, tu idziecie tego. Tu jeszcze w jedne podziemia możecie wejść. A, ej, to tego nie widziałem. Tu macie zejścia z podziemi do podziemi. I tu jest takie przejście, żeby iść sobie na B. I tu mamy tutaj prezentację, wystawę w sumie raczej. I tu co, gdzie jesteśmy? Fire, ogień. No to nieźle się pali. Dobra, czyli tu tak, mamy taki zawijas. I tu też coś się dzieje ciekawego. Tu możecie iść, a możecie... O, i tu jest fajna ta, nie? Ta sprawa jest fajna, ta maczuga. No, tam następna, więc spoko, spoko. Ups, utkłem, kliknąłem. No i tu mamy takie przejście, tu troszkę dalej na okrągło, ale można sobie też in, inne miejscówy sobie zobaczyć. Tu na szczęście na tą maczugę nie można wejść, na tą torpedę. <laughs> Tu idziemy i tu znowu na oknie mamy o, armatę, tu jakieś wrota, jakieś wrota zamknięte. No i spawn antyterrorystów, czyli my tu byli. Tu mamy tę widokówkę, no i tu znajdujemy się na Gibraltarze i o ile się dobrze orientuję, to tu właśnie w Gibraltarze, takim prawdziwym, tu w tym miejscu to są takie właśnie murek, jest tak na górze, bo małpy też można spotkać na tych murkach, tak mi się wydaje, więc spoko, fajnie nawet by było, jakby dodali jakieś tu małpy, takie wiecie, nawiązanie. Dobra, i tu sobie idziemy na A i bombsite A w sumie wygląda, no taki jest dosyć bardziej mm, zabudowany, nie, niż ten B. B bardziej otwarty, tu chyba będzie łatwiej bronić, ale zobaczymy, to będzie. To by było na tyle, moi drodzy. Widzimy się już Być może jutro, zobaczmy. Także dziękuję za oglądanie, wbijajcie na główny kanał, subskrybujcie ten kanał, bo lecimy naprawdę po tysiąc subów, lecimy do końca roku, może nawet szybciej. Zobaczymy. Do zobaczenia, do usłyszenia, narka. Elo.